Uważaj.
Zamek ładnie widać.
Co mówisz?
Zamek Jurajski widać.
No chciałem go wcisnąć kiedyś do policji, wiesz. On nie chciał. No tu miałby pewną pensję.
No tak.
No ale jak nie chce, to nic na siłę nie zrobisz.
Ale w policji jakby się wykaże, że jest, no to już ma tą stabilizację, że praktycznie do emerytury.
No oczywiście, że tak. Pensja pewna.
Bez tych stresów takich.
Oczywiście.
O pracę, czy jutro będzie miał pracę, czy nie. Chyba że zrobi jakiś taki wyskok, że go zwolnią.
No tak, dyscyplinarny, no.
No chyba że Miller dojdzie do władzy i tak zabierze im emeryturę. Śmieję się. <laughs> Paranoja, nie? Dzisiaj byłem na spacerze na Lisińcu i takie panie były z pieskiem takim rudym.
O, jaki to tam bez powietrza jedzie.
Nie wiem. Z takim rudym psem takie, mówię, o!